Ja sobie wymyśliłem, że to nie będzie antologia, to będzie mój bardzo osobisty wybór, związany z ograniczeniami choćby lingwistycznymi. Posługuję się angielskim, rosyjskim, w kulawy sposób francuskim, no i polskim. Więc to były już te cztery języki, w których mogłem czytać, z których mogłem wybierać. Z francuskim to byłoby duże nadużycie jeszcze w dodatku. A co z chińskimi reporterami, hinduskimi? No przecież świat nie ogranicza się tylko, nie kończy się na Europie.
Są tu hispanojęzyczni też, prawda, autorzy.
Tak, ja szukałem bardzo, bardzo usilnie szukałem autorów spoza Europy. Albo żeby pokazać, marzyłem o tym, żeby na przykład znaleźć jakiegoś reportera, nie wiem, z południowej Afryki, piszącego dla południowoafrykańskich gazet, jak on patrzył i co pisał o II wojnie światowej. Nie znalazłem, później to jeszcze opowiem o tym najważniejszym problemie, z jakim się zetknęliśmy, bo ja sobie wymyśliłem, że to będzie opowieść o 100 latach historii, ostatniej. Szybko mi to przyszło, te punkty pierwszy i ostatni, bo pierwszy to była Południowa Afryka i wojny burskie. Winston Churchill to było oczywiste takie entrée, bardzo mocne. A chciałem skończyć na tych wojnach państwa islamskiego, Al-Kaidy, tych dżihadystycznych, świętej wojnie.
Ale historia przyspieszyła ponownie.
Przyspieszyła, tak, bo nie sposób było pominąć milczeniem wojnę w Ukrainie. No, dziś można było powiedzieć, dobrze, a czemu Ukraina? A czemu, ja sam mówiłem też wydawcy, czemu będziemy mówili o Ukrainie, a nie o Sudanie? A dlaczego nie o Bliskim Wschodzie? Przecież te wojny się gdzieś toczą. My najbardziej się przejmujemy tymi wojnami nam najbliższymi, najbardziej dla nas zrozumiałymi. Zdecydowaliśmy się postawić kropkę na Ukrainie, dlatego że ta wojna ukraińska mnie od samego początku, i piszę to dlaczego, wydawała się taką wojną inną niż te pozostałe, równie barbarzyńskie, złe, krwawe, ale w tej wojnie ukraińskiej od samego początku chodziło nie o Krym, nie o Donbas, nie o to, kto rządzi w Kijowie, tylko o porządek międzynarodowy, o zmienienie, zakończenie pewnej epoki i ułożenie tego wszystkiego na nowo.
W tym sensie jest to wojna światowa.
Dzisiaj powiedział jeden z generałów amerykańskich, bodajże pytany o rozmaitego rodzaju wojny, które się toczą. I on powiedział, że od paru lat, znaczy nie mówmy, że toczą się jakieś tam rozmaite wojny. Toczy się jedna wojna, on powiedział, to globalna wojna. Może nie, tak, te wojny w podtekście, czy większość z nich mają już porządek międzynarodowy, próbę rewizji tego porządku międzynarodowego, który nie wszystkim odpowiadał. Odpowiadał zwycięzcom poprzedniej wojny, przegranym nigdy nie odpowiada, więc będą prędzej czy później próbowali ten stolik wywracać.
I nawet wojny lokalne, bardzo lokalne, dzięki tej wojnie ukraińskiej też przepoczwarzają się i nabierają takiego troszkę innego światowego czy międzynarodowego kontekstu. Bo wojna w Sudanie, która trwa rok, zaczęła się jako wojna o władzę dwóch generałów. Natomiast to, że toczy się też rywalizacja między Rosją i Zachodem, sprawiło, że ta sudańska wojna zaczęła się wpisywać też jako taka mała, maleńka wojna przy tej wielkiej. Wszystkie te wojny lokalne, albo może większość z nich, zaczynają mieć swoje odniesienia do tej najważniejszej konfrontacji między Rosją a Zachodem. Póki co Rosją i Zachodem, bo Rosja stara się ten konflikt zmienić tak, żeby to nie był konflikt Rosji z Zachodem, tylko wszystkiego, co nie jest z Zachodem, z Zachodem właśnie.
Ostry konflikt cywilizacyjno-kulturowy, globalny.
Nie powiedziałbym, że cywilizacji i kultury może bym jeszcze do tego nie mieszał. Natomiast polityka jak najbardziej. Jest to klasyczna, jak w każdej wojnie, czyje jest na wierzchu. Kto decyduje, kto będzie miał najwięcej do powiedzenia. I tak było, no, poprzednia ta rywalizacja globalna, zimna wojna, szczęśliwie zimna wojna, no toczyła się nie tylko o to, kto będzie górą, ale ona była, bym powiedział, bardziej o wartości w niej chodziło. Dzisiaj te wartości się pojawiają też, oczywiście, ale te wartości póki co dzisiaj są wykorzystywane bardziej instrumentalnie. Są wykorzystywane dlatego, żeby pozyskiwać stronników. Putin i Rosja chętnie stroi się w szaty obrońców tradycji, takiego porządku, takiego jak to było kiedyś, obrońców religii, zwłaszcza chrześcijaństwa, tego roli męskiej, roli damskiej, no, tego takiego porządku, w którym jeszcze moje pokolenie.
Na poziomie haseł.
I te hasła trafiają do przekonania w wielu środowiskach. Ja na własne oczy obserwowałem, jak w Gruzji, w Armenii, zwłaszcza w Gruzji, w Armenii, na południowym Kaukazie, jak nastąpiła erupcja takich haseł wolnościowych, tej demokracji liberalnej. To się w dodatku splotło z hasłami niepodległościowymi, bo niepodległość niby odzyskali w roku 91, ale tak naprawdę czuli się wciąż skrępowani tymi więzami z byłą metropolią. I te rewolucje kolorowe no, wyzwoliły w nich takie parcie na zachód, że oni też chcieli do Unii Europejskiej, chcieli żyć tak jak w Europie i najskuteczniej zniechęciło Ormian i Gruzinów, zniechęciły ich rodzime kościoły.
prawosławne, sprzymierzone z rosyjskim, tłumacząc, no w Gruzji to było najbardziej spektakularne, bo to Gruzja w ogóle jest najbardziej spektakularna. Dzisiaj oglądajcie Państwo wiadomości, bo parlament gruziński przyjmuje właśnie ustawę o agentach zagranicznych, czyli Gruzja, ta najbardziej antyrosyjska, przyjmuje kalkową, taką ustawę, kalkę z Rosji. I jak w Gruzji coś się nie podoba, jak oni protestują, to robią to tak skrajnie. To się odbywa polityka na ulicach. Przy pierwszym czytaniu doszło do mordobicia, przepraszam za określenie, na sali obrad. Przy pierwszym czytaniu są jeszcze dwa czytania i potem będzie odrzucane weto prezydenckie, więc to będzie się jeszcze toczyło. I w Gruzji ta obrona tradycyjnych wartości i tego konserwatywnego porządku odbywała się przy okazji każdych prób parad równości, które tam też były organizowane, bo oni zachłysnęli się tym, co na Zachodzie. A jak się Gruzini czymś zachłysną, to są bardziej papiescy niż <laughs> najbardziej papieski papież. I tam były regularne wojny, były polowania na tych uczestników maleńkich parad, tych parad, a na czele tej obławy czy pogoni szli prawosławni duchowni, okładając krzyżami tych poprzebieranych na platformach. I to na głównej ulicy miasta, tam na Alei Rustawelego, to jest główna scena polityczna w Gruzji, to się odbywało. Więc Rosja wykorzystuje to. Zresztą te hasła trafiają nie tylko w Gruzji, nie tylko w Armenii, a czy w Polsce nie ma środowisk, które też sprzeciwiają się tym wartościom liberalnym, które przybierają bardzo często skrajną formę.
Ależ są oczywiście, ale gdzieś
Są i oni się nigdy nie przyznają, że oni są prorosyjscy. Broń Panie Boże. Natomiast Putin wie, że tacy ludzie... Putin gra na konserwatyzm. On nie jest konserwatystą. Putin jest politycznym graczem, jest cynikiem, jest wielkorusem.
to są takie narzędzia.
To jest narzędzie. To jest narzędzie, żeby pozyskać sobie, nawet jeżeli nie pozyska sobie zwolenników wśród tych konserwatystów, to jeszcze bardziej ich poróżni z ich przeciwnikami wewnętrznymi, bo prędzej czy później jakiś liberał w Warszawie, w Londynie czy w Rzymie rzuci temu rodzimemu konserwatyście, że ty jesteś sługusem Putina. On nie jest sługusem Putina, tylko Putin słucha, co się mówi gdzieś i potem rzuca takie bardzo umiejętnie przynęty i połów zbiera on.
Wrócę do konstrukcji tej książki, bo rozumiem, że taką ostatnim elementem, który jeszcze się zmieścił, bo trzeba było kiedyś skończyć, to był właśnie ten To była ta decyzja, żeby wojnę w Ukrainie tu jednak jeszcze umieścić, żeby się tutaj pomieściła. Czy to wynikało z rozmiarów książki, że trzeba powiedzieć stop, czy wydawca po prostu miał jakiś czas, który ograniczał? Kto podjął decyzję, że już ani literki więcej?
No, przekroczyliśmy, czy od samego początku ja wiedziałem, że to będzie książka o ogromnym rozmiarze. Zastanawialiśmy się, czy wydawać to w jednym tomie, czy może podzielić na jakieś mniejsze.
Byłoby łatwiej czytać rzeczywiście.
Łatwiej czytać, ale z drugiej strony, no co, wydawać antologię numer 1, 2, 3, 4, no, dobrego pomysłu nie było. Zdecydowaliśmy się, że to będzie całość. Że to nie będzie książka, tak, zdecydowaliśmy się świadomie, że to będzie książka nie do czytania. <laughs>